Witam wszystkich, przedstawiam nowego Volkswagena Tiguana i oczywiście z naszymi dywanami wszystko jest zrobione idealnie. Przykryty jest maksymalnie pod pedały, żeby nic nas tu nie łapało, nie przeszkadzało. Jest też taka przestrzeń, oryginalne mocowanie z czarną obwódką. Wszystko wygląda super. Tak mamy wnętrze. Przejdźmy do drugiego rzędu. Przykrywamy to miejsce, gdzie też spada dużo brudu i kurzu. Wysokie bortiki. To oczywiście wersja trzeciego wymiaru naszych dywanów. Wszystko jest przykryte do samego przepływu powietrza. Tunel również. To nasz standard. Także bagażnik jest przykryty maksymalnie w pełni. Przewidziany jest taki pasek, który pomoże nam w razie czegoś wyciągnąć dywanik bagażnika. Przejdźmy do dywanu pasażera. Zwróćcie uwagę również na wysokie bortiki. Na wersję trzeciego wymiaru naszego dywan jest przepiękny, więc tak to wygląda. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba realizacja na